Na starej drodze San Mag E E jest krzesło obrotowe, dobrze komponuje się z otoczeniem. Więc możesz miło spędzić czas, wziąć pod uwagę przeszłe doświadczenia i przyszłe oczekiwania. W wielu innych obszarach jest wiele huśtawek. Ale zwłaszcza krzesło obrotowe tutaj jest dobrze dopasowany do otaczającego środowiska. Ukończenie tego fotela obrotowego wymaga dużo wysiłku i czasu. Możesz usiąść w tym fotelu bujanym i o czym będziesz myśleć? Biorąc pod uwagę moje własne tajne myśli, mogę pogrążyć się w myślach i poczuć się przyjemnie. Na starej drodze San Mag E E. Bez presji czasu, można zakochać się w naturze. To musi być cenny i znaczący czas. W dzisiejszych czasach dokonano wiele zmian w wielu obszarach. Istnieje zatem wiele obszarów, w których otaczające środowisko zostało zniszczone. Stara droga San Mag E I dobrze zachował środowisko naturalne i zachował swój poprzedni wygląd. Pokazuje nam piękne krajobrazy. Niezwykła cecha starej drogi San Mag E I jest dobra harmonia gór i jeziora. Można powiedzieć, że to wspaniałe połączenie gór i jeziora. Oferuje nam wspaniały widok.